Gdy nadeszła pora, Jezus zajął miejsce u stołu i apostołowie z nim. Wtedy rzekł do nich.
Gorąco pragnąłem spożyć tę paschę z wami, zanim będę cierpiał. Albowiem powiadam wam, nie będę już jej spożywać, aż się spełni w Królestwie Bożym.
Potem wziął kielich i odmówiwszy dziękczynienie, rzekł.
Weźcie go i podzielcie między siebie. Albowiem powiadam wam, odtąd nie będę już pił napoju z owocu winnego krzewu, aż przyjdzie Królestwo Boże.
Następnie wziął chleb, odmówiwszy dziękczynienie, połamał go i podał im, mówiąc.
To jest ciało moje, które za was będzie wydane. To czyńcie na moją pamiątkę.
Tak samo i kielich wziął po wieczerzy, mówiąc.
Ten kielich to nowe przymierze we krwi mojej, która za was będzie wylana. Lecz oto ręka mojego zdrajcy jest obok mnie na stole. Wprawdzie Syn Człowieczy odchodzi według tego, jak było postanowione. Lecz biada temu człowiekowi, przez którego będzie wydany.
A oni zaczęli wypytywać jeden drugiego, kto by spośród nich mógł to uczynić. Powstał również spór między nimi o to, który z nich zdaje się być największy. Lecz on rzekł do nich.
Królowie narodów panują nad nimi, a ich władcy przybierają miano dobroczyńców. Wy zaś nie tak macie postępować. Lecz największy między wami niech będzie jak najmłodszy, a przełożony jak sługa. Któż bowiem jest większy? Ten, kto siedzi za stołem, czy ten, kto służy? Czyż nie ten, kto siedzi za stołem? Otóż ja jestem pośród was jako ten, kto służy. Wy wytrwaliście przy mnie w moich przeciwnościach. Dlatego i ja przekazuję wam królestwo, jak mnie przekazał je mój Ojciec, abyście w królestwie moim jedli i pili przy moim stole oraz zasiadali na tronach, sądząc dwanaście szczepów Izraela.
Szymonie, Szymonie, oto szatan domagał się, żeby was przesiać jak pszenicę. Ale ja prosiłem za tobą, żeby nie ustała twoja wiara. Ty ze swej strony utwierdzaj twoich braci.
On zaś rzekł.
Panie, z Tobą gotów jestem iść nawet do więzienia i na śmierć.
Lecz Jezus odrzekł.
Powiadam ci, Piotrze, nim zapieje dziś kogut, ty trzy razy wyprzesz się tego, że mnie znasz.
Potem wyszedł i udał się według zwyczaju na Górę Oliwną. Ból, cierpienie, zawód, rozczarowanie, bezsilność, choć nade wszystko zaufanie, jakie pokładał w Ojcu, to przemawiało w Ogrodzie Oliwnym najmocniej tego wieczoru. W asyście nocy modlił się do Ojca. Tak spędzał ostatnie chwile na ziemi Jezus, gdy nagle zawołał.
Ojcze, nie moja wola, ale Twoja niech się stanie.
To intymne spotkanie z Ojcem przerywa Judasz, podchodząc z żołnierzami, by przez pocałunek wydać Jezusa, by sprzedać Pana. A ty, kiedy czynisz coś pozornie dobrego, by zranić, by zabić, kiedy ubierasz zło w białe rękawiczki, kiedy sprzedajesz pocałunkiem Jezusa, Boga bliskich, a może samego siebie.
Judaszu, przyjacielu, tym pocałunkiem wydajesz Syna Człowieczego.
Brać go! Brać go! Prowadzić do Poncjusza!
A Piotr szedł z daleka. Gdy rozniecili ogień na środku dziedzińca i zasiedli w koło, Piotr usiadł także między nimi. A jakaś służąca, zobaczywszy go siedzącego przy ogniu, przyjrzała mu się uważnie i rzekła.
I ten był razem z nim.
Lecz on zaprzeczył temu, mówiąc:
Nie znam go, kobieto.
Po chwili zobaczył go ktoś inny i rzekł.
I ty jesteś jednym z nich.
Piotr odrzekł.
Człowieku, nie jestem.
Po upływie prawie godziny jeszcze ktoś inny począł zawzięcie twierdzić.
I na pewno nie był razem z nim. Jest przecież Galilejczykiem.
Piotr zaś rzekł.
Człowieku, nie wiem, o czym mówisz.
I natychmiast, gdy on jeszcze mówił, zapiał kogut. A Pan obrócił się i spojrzał na Piotra. Wspomniał Piotr na słowo Pana, jak mu powiedział: Dziś, nim kogut zapieje, trzy razy się mnie wyprzesz. I wyszedłszy na zewnątrz, gorzko zapłakał. Stacja pierwsza. Pan Jezus na śmierć skazany. W ciszy, jaka nastała, zdawało się, jakby nikogo nie było na dziedzińcu. Posłyszał głos Piłata.
Oto człowiek.
Jezus spojrzał na Piłata, jakby chciał powiedzieć: biczowanie, cierpienie i ukoronowanie im nie wystarczyło. Chcą mnie mieć na krzyżu. Piłat rzekł:
Oto król wasz.
Precz! Ukrzyżuj go! Ukrzyżuj go!
Choć ja uważam, że jest niewinny, ponieważ jednak chcecie go ukrzyżować, dobrze. To wasza rzecz. Ja nie jestem winny krwi tego sprawiedliwego. Ja mam czyste ręce.
Na krzyż z nim!
Na krzyż z nim! Na krzyż!
Na krzyż!
Masz tu swoją szatę, królu! Ha, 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 ha! Królu, żydowski królu! Dajcie mu koronę! Ha, ha, ha! Królu żydowski!
Stacja druga. Pan Jezus bierze krzyż na swoje ramiona. Jezus z koroną cierniową na głowie bierze krzyż.
Zabieraj ten krzyż.
Przynieśli go żołnierze.
Bierz go!
Długi, ciężki kawał drzewa. Twarz jego milcząca jakby krzyczała: Boże, jak ja to uniosę? Belka zbliżała się, rosła w oczach, aż runęła na niego. Drzewo przygniotło biczowane plecy, zawadziło o kolce korony. Zdawało mu się, że wgniecie go w bruk, że zemdleje z bólu. Z największym wysiłkiem utrzymał się na nogach. Trzeba było iść. Niech się dzieje Twoja wola, Ojcze!
Ruszaj, Żydzie! Ruszaj się!
Zgięty prawie w pół, postawił jeden krok, potem kolejny.
Ruszaj się, Żydzie!
Szedł krok za krokiem.
Ogromna to tajemnica, każde cierpienie ma sens.
Pro, jeżeli chcesz mnie naśladować, to weź swój krzyż na każdy dzień i chodź ze mną zbawiać świat.
Idziesz!
Następny już wie.
Stacja trzecia. Pan Jezus upada pod krzyżem. Jezus upada i słyszy żołnierzy.
Wstawaj! Rusz się!
Dawaj dalej, dawaj!
Wstawaj!
Dalej!
Wstawaj!
Ruszaj, wstawaj!
Już nie ma czasu!
Wstawaj!
Upadł. Nawet sam nie wiedział kiedy. Czy się potknął, czy uraził, czy jedno i drugie. Belka przywaliła go do ziemi. Obudził go straszliwy ból i krzyk. Ktoś uderzał go chyba drzewcem włóczni. Ktoś nawoływał, żeby wstał i szedł dalej, bo samochód został przez niego zatrzymany.
Wstawaj!
Szarpnął się raz i drugi. Nie był w stanie, żeby przynajmniej zepchnęli mu belkę z pleców.
Wstawaj! Królu, wstawaj!
Rusz się, idziesz!
Stacja czwarta. Pan Jezus spotyka swoją matkę. Znów powróciło osłabienie, zawroty głowy, poczucie słabości. Z coraz większym trudem stawiał nogi. Niemal wlókł je za sobą.
Syneczku, syneczku kochany.
Usłyszał nagle głos matki. Czy to możliwe?
Czy to naprawdę jej głos? Ona zawsze będzie przy nim, ta najbliższa, najdroższa ze wszystkich ludzi. On czuje jej wzrok. Spotykają się dwa kochające serca.
Kochany, najdroższy, jestem wciąż przy tobie. Kocham cię najbardziej na świecie. Nie opuszczę cię, nie zostawię cię nigdy.
Odejdź, kobieto!
Odsuń się!
Odsuń się!
Powierz się matce, kiedy rozpacz rozdziera twe serce.
Idziesz! Gdzie twoja moc, królu?
Idziesz, królu!
Matka, która się z synem żegnała, która ukryć cię będzie pokory, cierpienie znieść ci pomoże ona matka, która pod krzyżem stała, matka, która się z synem żegnała.
Szymon z Cyreny pomaga nieść krzyż Jezusowi.
Do krzyża!
Pomożesz mu nieść ten krzyż!
Co chcecie ode mnie? Ja idę z pola, jestem niewinny.
Nieś ten krzyż, pomóż mu!
Pomóż Syrencowi nieść krzyż,
Pomóż mu nieść ten krzyż!
Co ja zawiniłem?
bo ja ci rozkazuję.
Rzymianie nie będą mnie nieść!
W głosie brzmiała groźba. Jezus prawie zemdlał. Obudził go kolejny ból, po którym nastąpiła ulga. Ktoś zdjął z niego krzyż. Starał się podnieść z ziemi. Wreszcie mu się udało. Stanął i zobaczył ze zdziwieniem krzyż, który trzymał na plecach. Jego krzyż. Zaczął iść, prawie nie dowierzając temu, że nie musi sam dźwigać krzyża.
Idziecie! Idziesz! Naprzód! Dalej, dalej! Ruszać się!
Stacja szósta. Weronika ociera twarz Jezusowi. Nagle, sam nie wiedział dlaczego, spostrzegł, że z domu, obok którego przechodzą, wybiega dziewczyna.
Odejdź, Żydzie! Odsuń się! Odejdź to!
Musiała chyba obserwować pochód z okna. Energicznym ruchem ściąga chustę z głowy, przepycha się przez ludzi i zanim strażnik zdołał ją powstrzymać, przypadła do Jezusa. W biegu jeszcze, rozkładając obiema rękami chustę, rzucał ją na twarz. Poczuł delikatnie płótno.
Miłości moja, co oni ci uczynili? Pozwól, że otrę ci twarz z krwi i potu, by świat zobaczył twe prawdziwe oblicze.
Dziewczyna jakby bała się, że zawadzi ociernie. Wobec tego nie ściera błota, które utworzyło się z prochu ulicznego, potu, krwi, tylko jak gąbkę naciska, błyskawicznie przesuwa palce po twarzy Jezusa. Ale już poczuł szarpnięcie i zrozumiał, że dziewczyna została odrzucona przez żołnierza w tłum, podobnie jak przed chwilą jego matka.
Odsuń się, kobieto! Odsuń się!
Ruszaj!
Ruszaj! Dalej, do przodu!
Królu! Ha, ha! Królu żydowski!
Idziesz!
Stacja ósma. Pan Jezus pociesza płaczące niewiasty. Zobaczył nieznane mu kobiety jerozolimskie wpatrzone w to jego umęczenie.
Jaki on biedny, jak on wygląda, taki zmordowany. To przykre, to straszne.
Jakoś wewnętrznie się wyprostował i zwracając się do nich, gdy stały tak z twarzami zalanymi łzami przy swoich dzieciach, zaczął do nich mówić. Wydobywał z siebie z ogromnym trudem słowo po słowie.
Nie płaczcie nade mną, ale raczej nad sobą i nad waszymi dziećmi.
Odejdźcie! Kobiety! Ruszaj się! Odsuńcie się! Odsuńcie się! Ruszaj!
Stacja dziewiąta. Pan Jezus upada po raz trzeci. Upadł zemdlony tak niespodziewanie, że nawet nie zdążył spostrzec dlaczego. Ocknął się przynaglany szturchańcami i okrzykami. Dźwignął się z tym samym trudem, co poprzednio, obolały w sposób paraliżujący.
Dalej!
Dalej! Dawaj! Dawaj! Idziemy! Idziemy! Ruszaj!
Rusz się! Rusz się!
Stacja dziesiąta. Pan Jezus z szat obnażony. Nieporadnie, obolałymi rękami Jezus usiłował ściągnąć szatę, która przywarła do ramion i pleców i przesiąknięta krwią, teraz już skrzepniętą, stanowiła jakby drugą skórę. Żołnierz, patrząc na jego powolne ruchy, zniecierpliwiony szarpnął szatę, zrywając strupy, skrzepy, zdzierając mu prawie skórę.
W tej ciszy przebywać wciąż chcę, w tej ciszy daleki świat Ty koisz mój ból, usuwasz mój strach, Gdy widzę Cię Zbawco, przekochany. To nie ludzie Cię krzywdzili, lecz to nie kości Cię trzymały, lecz mój krzyż.
Stacja jedenasta. Pan Jezus do krzyża przybity. Jezus zostaje przybity do krzyża.
Wspominam tak często ten dzień, Golgotę i słodki
Stacja dwunasta. Pan Jezus umiera na krzyżu. Głowa mu opadła i ogarnęła go ciemność. Wybudził go straszliwy ból. Dusił się. Resztką sił usiłował złapać głęboki oddech. Otworzył oczy, spojrzał w górę. Ciemne chmury zaciągnęły niebo. Grzmiało. Zaczął mówić.
Boże mój! Boże mój! Czemuś mnie opuścił?
Czuł, że zdążył w ostatniej chwili. Ból w okolicy mostka przeszył go, jakby został ugodzony strzałą. Zdążył wykrzyknąć.
Wykonało się!
I to był jego ostatni oddech. Stacja trzynasta. Pan Jezus zdjęty z krzyża. Niebo rozdarła błyskawica i pierwsze gromy. Pod krzyżem urosła kałuża krwi, którą woda spłukiwała z ciała Jezusa. Szum ulewy zapanował nad całym wzgórzem. Pod krzyżami stanęli Nikodem, Józef z Arymatei wraz z Janem, Marią Magdaleną i Maryją, matką Jego. Wyrwano gwoździe z jego rąk i nóg. A ponieważ szabat był blisko, spieszyli się, by zdjąć ciało Jezusa z krzyża.
Bądź blisko mnie, bądź blisko mnie, przytul mnie mocno i strzeż. Bądź blisko mnie, bądź Blisko mnie, przytul mnie mocno i strzeż. Noc i dzień, przytul mocno mnie, Twego ciepła tak pragnę, pragnę. Chcę być tak jak Ty, silny, mądry i dobry. Ojcze, bądź blisko mnie, bądź blisko mnie.
Stacja czternasta. Pan Jezus złożony do grobu. Owinęli go pospiesznie w całun. Twarz nakryli osobną chustą, tak jak prawdziwy pogrzeb. Poszli do grobu Józefa z Arymatei i zobaczyli świeży grób. Tam złożyli ciało Jezusa, a żołnierze zabezpieczyli grób i postawili straż.